Hej! Witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia. Dzisiaj odcinek specjalny, ponieważ za mną widzicie Mission Beach Bodies Ewa Chodakowska. Będę korzystać z beactivetv i przykładowych jadłospisów, które Ewcia wrzuca na Instagrama. Dlaczego przykładowe jadłospisy? Nie stać mnie na bediet Catering, nie stać mnie na bediet, ponieważ jestem biednym studentem, który musi pracować na wakacje, żeby otrzymać wypłatę, także tej wypłaty jeszcze nie ma, więc przykładowe jadłospisy, tatę wybłagałam o beactivetv, także jest super. Co jeszcze mogę powiedzieć? Stwierdziłam, że jest tutaj nas dużo, dużo więcej, bo aż 200, około 30 osób, niż na moim Instagramie fitnurse123. Tam będę wrzucać moje aktualizacje dotyczące Mission Beach Body, ale ja myślę, że Wy chcecie się wszyscy przyłączyć, bo dzisiaj jest ostatnia szansa, więc przyłączycie się? Przyłączcie się! Tak! Bo jak już wiecie, studiuję pielęgniarstwo i marzę o tym, żeby uświadomić społeczeństwo, że zdrowy tryb życia jest naprawdę bardzo ważny, ponieważ jak nas uczono na promocji zdrowia, są takie pola Lalonda, gdzie 50% jest to zdrowy styl życia, a tylko 10% była opieka zdrowotna. Czyli pamiętajcie, jeśli będziecie zdrowo żyć, to jak najszybciej będziecie mnie unikać, więc mam nadzieję, że będziecie tutaj razem ze mną działać, ćwiczyć. Ja będę wrzucać aktualizacje, myślę nad tygodniowymi vlogami, żeby uruchomić je. Więc tak, tutaj jest też plan treningowy na ten tydzień, ja będę się jego stosować. Nagram oczywiście, jak będę wszystko ćwiczyć, wszystko będzie udokumentowane, ale mam nadzieję, że Wy też ze mną będziecie ćwiczyć, bo tak samemu to wiecie, samemu to jest różnie, ale jak się wszyscy zmotywujemy, to będzie fajnie. Mam nadzieję, że tutaj już w tym komentarzu napiszecie, że dzisiaj został trening wykonany, więc informujcie mnie, jak tam u Was idzie, załóżcie też Instagramy, ja je też zaobserwuję i mam nadzieję, że to tyle. Obserwujcie fitnurse123, najbardziej ambitną nazwę na świecie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Tak, ten odcinek trwa dosłownie z 2-3 minuty, ale ja Was naprawdę zachęcam, zostańcie ze mną na dłużej.